Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu serdecznie za, za te ciepłe przywitanie. Również Państwu życzę stu lat i więcej, ale przede wszystkim życzę, życzę nam wszystkim, życzę Polsce zwycięstwa. Zwycięstwa ludzi, którzy mają w sercu patriotyzm, uczciwość i którzy chcą służyć ludziom, zwykłych ludziom w ich codziennych sprawach. A taką formacją wierzę będzie Solidarna Polska. Tak, dzieje się historia, zaczynamy, tworzymy nową siłę, ale zawsze, gdy działa się historia, Polacy mają tą piękną, uświęconą tradycję i zaczynają spotkanie od hymnu. Jeśli można prosić.
Nie zginęła, my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Drodzy Państwo, przyszło mi w udziale rozpocząć nasze spotkanie, też oficjalnie otworzyć nasz kongres. Kongres, którego nazwa nie jest przypadkowa. Solidarna Polska, nowa nadzieja. Otóż, drodzy Państwo, Polacy bardzo dziś potrzebują, pragną, oczekują tej nowej nadziei. Pamiętam te dobre czasy, chwile i nadzieje, które budził rok dwa tysiące piąty, gdy wspólnie z wieloma tymi przyjaciółmi obecnymi na sali współtworzyliśmy kampanię wyborczą wówczas naszego ugrupowania Prawa i Sprawiedliwości. Szefem tego W tejże kampanii był pan marszałek Ludwik Dorn, obecny tu i dzisiaj z nami, szefem kampanii parlamentarnej, szefem kampanii prezydenckiej świętej pamięci pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego byłem ja, a Jacek Kurski był tym, który zarządzał i kierował kampanią medialną. I było to, co bardzo tak wszyscy pragnęliśmy. Zwycięstwo. Podwójne zwycięstwo. To podwójne zwycięstwo odnieśliśmy pod hasłem, szyldem. Czy Państwo pamiętacie, jakie to było w dwa tysiące piątym roku hasło? Solidarna Polska właśnie, tak! I my jesteśmy konsekwentni. Teraz też zaczynamy, wówczas też nie wierzono w nasze zwycięstwo i dziś rozpoczynamy drogę ku zwycięstwu. Ku zwycięstwu polskiej prawicy. Nikt nie mówi, że będzie łatwo. Przed nami wielka praca, wielkie zaangażowanie, ale razem z państwem. Ta wielka energia tu obecna na sali, wasza energia, połączenie naszych sił przyniesie to upragnione zwycięstwo i odsunięcie od władzy fatalnie rządzących Polską polityków Platformy Obywatelskiej z Donaldem Tuskiem na czele. Przyniesie. Tak, zwyciężymy, ale nim zwyciężymy, drodzy Państwo, warto, abyśmy prowadzili dialog z Polakami, abyśmy z nimi rozmawiali. Przed nami dziesiątki, setki, a nawet tysiące spotkań. Przejedziemy Polskę wzdłuż i wszerz. Nie boimy się rozmawiać z Polakami, chcemy tych rozmów. One dadzą nam siłę. Ale kiedy będziemy rozmawiać, chcemy też im jasno powiedzieć, obiecać, zobowiązać się solennie, że będziemy tą formacją polityczną, która chce i konsekwentnie będzie, lojalnie będzie reprezentować ich interesy, zwykłych Polaków. Tych Polaków, którzy często niestety byli porzucani już po wyborach, o których sprawach i problemach rządzący zwykle zapominają. My chcemy ich reprezentować i będziemy to robić konsekwentnie.
Mówię to z tym przekonaniem, że w Polsce, w polskim życiu publicznym, politycznym wiarygodność powinna być znowu w cenie. My chcemy być formułą, formacją w obszarze polityki przede wszystkim wiarygodną, dotrzymującą słowa, dotrzymującą zobowiązań. Tego dziś bardzo potrzeba. Bardzo. I ta nazwa, Solidarna Polska kontra Liberalna Polska, taki był wówczas spór, który przyniósł nam zwycięstwo. Ale ten spór łączył się z naszym szczerym zaangażowaniem po stronie programu, jaki krył się za tym hasłem. Programu, który niestety z różnych względów nie został w dużym stopniu zrealizowany. I to jest smutne, ale prawdziwe. I dziś, dziś kiedy o tym mówimy, dziś kiedy patrzymy też w przyszłość, musimy sobie jasno powiedzieć, że ta nazwa Solidarna Polska zobowiązuje. Zobowiązuje do tego, aby pamiętać, iż jest taka wartość też zapominana, wypierana ze sfery mediów, zwłaszcza tych mediów o liberalnym spojrzeniu na rzeczywistość. Jest taka wartość, która nazywa się sprawiedliwość społeczna. Ta wartość tak rzadko powoływana w debatach publicznych, ale ona jest istotą właśnie Solidarności. Ona jest istotą też programu Solidarnej Polski. Drodzy Państwo, sprawiedliwość społeczna oznacza między innymi to, że sprawiedliwie są rozkładane obciążenia podatkowe, że to, co jest wynikiem pracy wszystkich Polaków, jest też sprawiedliwie dzielone. My bardzo chcemy wspierać polskich przedsiębiorców i będziemy to robić, mamy konkretne propozycje. Bardzo chcemy, aby Polska była nowoczesna, aby polska gospodarka opierała się na nowoczesnych technologiach i dynamicznie rozwijała się do przodu. Ale też jednak bardzo konsekwentnie, konsekwentnie będziemy domagać się przestrzegania w działaniu państwa zasady sprawiedliwości społecznej, czyli tego, aby te obciążenia były sprawiedliwie dzielone. Dziś w naszej ocenie tak nie jest. Dziś w Polsce między innymi obowiązuje podatek, w zasadzie można powiedzieć podatek liniowy. Podatek, który w pierwszym progu płaci dziewięćdziesiąt osiem, niemal dziewięćdziesiąt osiem i pół procent Polaków. Podatek, który w naszym przekonaniu nie jest sprawiedliwy. Otóż jeśli odwołamy się do rozwiązań funkcjonujących w znacznie bogatszych, lepiej zorganizowanych siłą rzeczy krajach takich jak Niemcy, Szwecja, Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone, to tam nie ma podatku liniowego. Tam jest podatek progresywny, tam jest podatek sprawiedliwy. I my właśnie o taki podatek chcemy się upomnieć. Nie może być tak, że na rozwiązaniach podatkowych, które zostały, i to z bólem serca muszę tu powiedzieć, walczył dzielnie przeciwko temu Tadeusz Cymański, zwłaszcza tutaj dziś obecny, i to trzeba mu oddać i o tym powiedzieć, że ten podatek przyjęty i uchwalony w okresie rządów PiS, a tak mocno broniony w okresie rządów Platformy Obywatelskiej, Ten podatek należy zmienić. Nie może być tak, że właśnie korzystają na nim najbardziej ludzie zajmujący najwyższe funkcje w polskich bankach, firmach, którzy uzyskują miesięcznie nie dziesięć, nie dwadzieścia, nawet nie trzydzieści tysięcy złotych. Oni na tym najbardziej korzystają. Nie mamy nic przeciwko temu, aby ich wynagrodzenia były godne, ale uważamy, że nie jest rzeczą sprawiedliwą, jeśli podatki tak są rozkładane, że osoby słabiej i średnio zarabiające niestety płacą niewiele różne podatki od tych zarabiających najlepiej. Dlatego mamy odwagę to powiedzieć, bo dzisiaj, dzisiaj w Polsce potrzebna jest też odwaga. My mamy odwagę, nam nie zabraknie odwagi, że będziemy domagać się i doprowadzimy do zmiany systemu podatkowego w Polsce. Tak? Tak, aby osoby płacące, zarabiające słabiej, średnio zarabiające mogły płacić niższe podatki. A więc uważamy, że dla osób słabiej zarabiających należy obniżyć podatki w Polsce. Natomiast osoby zarabiające bardzo dobrze, powyżej dziesięciu tysięcy i więcej na rękę miesięcznie mogą płacić wyższe progi podatkowe. Tak jest wszędzie w cywilizowanym świecie. I tak będzie w Polsce. Podczas dziesiątków spotkań, jakie odbyliśmy w całym kraju, uderza to, że rządzący zdają się nam, zdają się nam tutaj konstruować taki oto świat, że mamy dwa narody. Są ludzie znakomicie zarabiający i jest ogromna większość Polaków, którzy z, nie, z niemałym trudem muszą wiązać koniec z końcem. Państwo musi być wspólnotą narodową solidarną. Musi sprawiedliwie dzielić to, co jest wynikiem pracy wszystkich Polaków. I my upomnimy się właśnie o sytuację życiową tych wszystkich, z którymi spotykaliśmy się, którym to obiecywaliśmy. Dziś na przykład w Polsce jest rzeczą niedopuszczalną wobec tej galopującej e, podwyżki cen wielu podstawowych produktów, leków, żywności, benzyny, by była grupa setek tysięcy emerytów, którzy zarabiają po kilkaset, dostają świadczenia w wysokości zaledwie kilkuset złotych. Możemy spytać pana premiera Donalda Tuska, czy on za te kilkaset złotych byłby w stanie przeżyć od pierwszego do pierwszego, wydając jeszcze na leki refundowane.